Cześć! Dziś zabieram Was do urokliwej Wysowej‑Zdroju, kameralnego uzdrowiska w Beskidzie Niskim. Oto dziesięć faktów, które zdecydowanie warto poznać. Położona w dolinie rzeki Ropy na wysokości pięćset pięćdziesiąt metrów, otoczona górami hańczowskimi. Prawdziwy raj dla miłośników górskiego powietrza. Historia sięga dziewiętnastego wieku. Oficjalny status uzdrowiska nadano w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, lecz kuracjusze przyjeżdżali znacznie wcześniej. Skarbem miejscowości są czternaście ujęć mineralnych, najbardziej znane Wysowianka, Józef Henryk, pitne i lecznicze. Leczy się tu między innymi choroby układu pokarmowego, oddechowego, moczowego, mięśniowo-kostne, a nawet działa centrum dializ. Spacer po parku zdrojowym to relaks pośród natury, pijalnia wód, fontanna, ścieżki spacerowe i ławki w cieniu drzew. Wysowa to świetna baza wypadowa na trekking. Święta Góra, Jawor, leśne widoki i górskie powietrze. Łemkowska kultura, cerkwie, folklor, regionalna kuchnia przypominają o tradycji tych ziem. To miejsce ciszy i harmonii. Tutaj odetchniesz pełną piersią, z dala od tłumu, zgiełku dużych kurortów. W okolicy znajdują się zabytkowe drewniane cerkwie dla miłośników historii. Wysowa oferują nowoczesne spa. Ośrodki jak Biawena czy Wysowa nad parkiem zapewniają komfort, zabiegi i profesjonalną usługę. Zdecydowanie polecam to miejsce. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. Po więcej takich filmów. Do zobaczenia!